W czwartym tygodniu Wielkiego Postu, w poniedziałek na liturgii przychodzi piękne słowo, które w pierwszym czytaniu mówi nam, że Bóg czyni wszystko nowe. To jest coś cudownego. Biblia zaczyna się właśnie od tych słów, że Bóg stwarza świat. Nie ma potrzeby, żeby ten świat poprawiać, ale człowiek zgrzeszył i Pan Bóg dzisiaj pragnie podarować Tobie i mnie nową naturę, nowe serce. Jak to się dzieje? Dzieje się tak, że Pan Bóg stwarza nas bez pytania nas o zgodę. Ja przyszedłem na świat wtedy, kiedy Pan Bóg tego zapragnął. Pan Bóg mnie nie pytał o pozwolenie. Ale żeby mnie zbawić, Pan Bóg potrzebuje, i to jest zdumiewające, jest to pewien dramat, ale też tajemnica, że Pan Bóg chce pytać o zgodę człowieka. I dlatego Pan Bóg dzisiaj przychodzi do Ciebie i do mnie z tym pytaniem. Czy mogę podarować Ci nowe serce? Czy mogę podarować Ci nowy umysł? To serce, które będzie kochać Boga w całości, ten umysł, który będzie umysłem przemienionym, abyśmy my mogli na wzór Jezusa Chrystusa kochać drugiego człowieka spontanicznie. Ja zostałem, uważam, dobrze wychowany przez moich rodziców i dlatego potrafię też zacisnąć zęby, nie odszczekać się, nie powiedzieć coś komuś, pomimo że mam to w głowie i zachować się, że tak powiem, w sposób politycznie poprawny. Nie o to chodzi w chrześcijaństwie. Nie o to chodzi, żebyśmy chodzili z zaciśniętymi zębami i zaciśniętymi pięściami i nie odgrażali się innym i nie odszczekiwali się innym. Chodzi o to, abyśmy mieli nowe serce. Serce Jezusa Chrystusa z krzyża, które potrafi przebaczać swoim prześladowcom i które potrafi kochać wrogów. To jest dar Ducha Świętego. To jest dar Boga. Przemienienie człowieka jest darem Boga, ale Pan Bóg pragnie, aby to się w Tobie i we mnie dokonało. I to właśnie ma dokonać się w Passze, kiedy umiera nasz Pan Jezus Chrystus na krzyżu i zmartwychwstaje i potem posyła nam Ducha Świętego. To miało i dokonać się w momencie naszego chrztu. Jeżeli nie dokonało się wtedy, dokonało się w sposób obiektywny, ale teraz jest potrzeba, aby dokonywało się w sposób świadomy i dobrowolny w Twoim, w moim życiu. Życzę więc Tobie i sobie, aby właśnie ten cud z pierwszego czytania, że Bóg czyni wszystko w nowe, aby się w nas dokonało. Aby nasze serca stały się jak serce Maryi, kiedy Bóg przychodzi do nas z pytaniem, czy mogę, ona odpowiada tak. Żeby też w Twoim i w moim życiu dokonało się to tak, aby Pan Bóg mógł uczynić nasze serca nowymi. Abyśmy mogli stać się ambasadorami Bożego miłosierdzia, Bożej dobroci dla współczesnego świata, aby współczesny świat mógł również zobaczyć, że właśnie Bóg uczynił rzeczy nowymi. To, co jest niemożliwe, Bóg może uczynić możliwym. I niech tak się stanie w naszym życiu. Amen.